Cześć, to jest Diablo jeden, a dokładnie mod do Diablo jeden o nazwie Przebudzenie, wersja sześć sześć. To nie będzie żadne zagrajmy, to będzie taki krótki filmik, Procjon, krótki filmik pokazowy. Będę chciał pokazać, jak sobie poradzić tutaj na samym początku, z tego względu, że to jest najtrudniejszy mod do Diablo jeden, jeśli chodzi o początek rozgrywki. Mod bardzo fajny, a wiele osób rezygnuje z niego tylko dlatego, że nie są w stanie poradzić sobie na samym początku gry.
Witaj.
Istoty na, na pierwszej lokacji są dużo, dużo potężniejsze od, od oryginalnych ich odpowiedników w Diablo jeden. Żeby sobie z nimi poradzić, hmm, trzeba wiedzieć o pewnych takich, można powiedzieć, niby podstawowych sprawach związanych z Diablo jeden, ale jednak są to sprawy, o których hmm, mało osób ma jakąś wiedzę, powiedzmy, dlaczego wojownik ma zawsze taką pałkę na starcie tutaj. Łuczniczka takiej pałki nie ma, mag takiej pałki nie ma. Yy, właśnie w oryginalnym Diablo jeden też startujemy na początku z mieczem. Z, to znaczy w Diablo jeden w oryginalnym startujemy z miecz, z krótkim mieczem, tutaj ten miecz jest troszeczkę inny. I też właśnie mamy taką pałkę. Wiele osób właśnie widzi taką pałkę, sprzedaje ją sobie za pięć sztuk złota i to jest praktycznie koniec.
Strzeżcie się! Demony i bestie!
Chodzi o to, że podobnie jak w Diablo dwa, w Diablo jeden tutaj jest podział na bronie sieczne oraz bronie obuchowe i o ile w Diablo dwa jest w broniach obuchowych na, y, napisane, że one zadają zwiększone obrażenia przeciw nieumarłym, to w Diablo jeden takiej informacji nie ma, a działa to właśnie podobnie. Bronie obuchowe wykorzystujemy na nieumarłych, czyli jeśli wyjdzie nam jakiś szkielet albo zombiak, zmieniamy broń. Z kolei, gdy walczymy z demonami oraz ze zwierzętami jakimiś spaczonymi, wówczas używamy broni siecznych. I właśnie w przeciwieństwie do, do, do Diablo dwa, w Diablo jeden bronie sieczne mają też zwiększone obrażenia przeciwko demonom i takim innym nieumar-, znaczy istotom innym niż nieumarli. Czyli powiedzmy bardzo ciężko nam będzie demona pokonać z buławy, prawda? I nieumarłego będzie nam bardzo ciężko pokonać mieczem. To jest pierwsza sprawa, właśnie ta zamiana broni. Druga sprawa, no jeżeli chodzi, no skoro już widzimy jakąś taką skrzynkę tutaj, takie elementy taktyczne, widzimy skrzynki, beczki na samym początku, nie otwieramy tego, nie rozbijamy tych beczek, może być jakaś pułapka, może nam coś strzelić w twarz, mamy na początku bardzo mało życia, nie mamy kasy, to, to zdrowie jest bardzo cenne, potwieramy to sobie potem. Teraz tak, no tutaj mamy taką komfortową sytuację, że mamy na samym starcie drzwi, moglibyśmy je wykorzystać, walczyć, coś tam w przejściu kombinować, zakładamy, że tych drzwi nie ma. Jeśli drzwi nie ma, staramy się wyciągać po kolei istoty, znaczy pojedynczo. Co widzimy? Widzimy szkieleta.
Czyli co robimy? Zmieniamy broń. Teraz kolejna sprawa. Uderzenia krytyczne. Stajemy idealnie na wprost niego i machamy tak, aby wszedł nam na koniec broni. Jeśli go odepchnęło, znaczy, że dostał podwójne obrażenia. Oberwał krytyczne. Czyli dwie zalety z takiego właśnie machania mu przed nosem. Po pierwsze, jest, mam zmniejszoną szansę, że, że do nas podejdzie. I druga sprawa, właśnie szansa na uderzenie krytyczne, czyli że po prostu szyb, szybciej padnie. sześćdziesiąt cztery doświadczenia, malutko za niego dostaliśmy. Idziemy dalej, staramy się wyciągać pojedyncze. Najlepiej chodzić sobie przy ścianie, zmniejszona szansa, że nas zobaczy większa liczba istot. Nie otwieramy żadnych sarkofagów. Tak jak mówiłem, jest szansa, że coś nam strzeli w twarz, spadnie nam życie. W okolicach przejścia na poziom drugi na pewno żadnych istot wrogich nie będzie. Kolejny bonus tutaj mam. No tak ładnie mi się to wszystko ustawiło, że mam od razu drzwi i mógłbym ich wykańczać pojedynczo. Dlatego pokażę wam po prostu przykład taki, jakby tych drzwi nie było. Idziemy w tym kierunku. Dobra, widzimy szkieleta. I kilka demonów. No właśnie, już taka bardziej skomplikowana, skomplikowana sytuacja. Te potwory się co jakiś, co jakiś czas zatrzymują, prawda? Teraz co? Idzie pierwszy demon. Zmieniamy broń. I próbujemy go krytycznie zgasić. Szkielet. Drugi. Raz dostał krytycznie, potem udało mu się podejść. Okej, jakaś tam kasa jest. I właśnie ważna sprawa, żeby się ustawiać w stosunku do nich idealnie na wprost, bo jeżeli oni idą w innej linii, a my próbujemy jakoś machać tutaj, powiedzmy tu albo tu, to nie zawsze mamy pewność, czy, czy oni po prostu będą szli po tej linii obok i nadzieją się na miecz tutaj, czy może w ostatniej chwili skręcą powiedzmy na tę linię, prawda? A ciężko jest szybko zmienić kierunek bicia czasami i, i, i po prostu y, można ominąć ten, ten moment, kiedy możemy trafić istotę krytycznie i ona do nas podejdzie wtedy. Zawsze najlepiej się ustawiać idealnie na wprost, albo tutaj po linii prostej, albo na ukos jakoś sprawić, aby potwór wszedł idealnie po, pod nami albo nad nami. Yy, no dobra, jeszcze sobie nic nie będziemy otwierać. Napój many. Demon. Znaczy demon, to jest, to nie jest demon, to jest zwierzak, czyli bijemy go Bijemy go bronią sieczną. Raz dostał krytycznie, potem go nie trafiłem, czyli do nas podszedł, ale to wystarczyło, żeby go pokonać bez straty życia. Ten mały ogólnie, taka ciekawostka, ma taką właściwość, że jeżeli oberwie i w pobliżu są jakieś zwłoki, to zacznie uciekać do tych zwłok i zjadać je. On, on, on wykonuje czasami takie dziwne ruchy łapkami i nie wszyscy po prostu wiedzą, że on w tym momencie zjada zwłoki, regenerując sobie życie.
Co idzie? Idzie jakiś zwierzak i idzie szkielet. Szkielet idzie pierwszy, zmieniamy na buławę. I próbujemy go trafić krytycznie. No nie udało się go trafić krytycznie, bo nie trafiłem w niego. Nie bijemy tego buławą. O, teraz idzie od dołu, próbujemy trafić krytycznie. Nie udało się, ale wystarczyło go, aby go ubić. No, akurat jakiś trudny przeciwnik nie jest. Gorzej jakbyśmy na początku mieli do czynienia powiedzmy ze szkieletami kapitanami, prawda? To już mogłoby to być bardziej problematyczne, ale stosując tę zasadę właśnie buława plus próba trafienia krytycznego też by nie, nie było jakichś takich większych problemów. Szkoda, że mi właśnie tych kapitanów nie wygenerowało. Jakiś pomiot. Pomiot to jest chyba demon, a nie zwierzak, ale wszystko jedno, czy to demon, czy zwierzak, też zmieniamy na... O, widzieliście? To był ten, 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 ten moment, o którym mówiłem, że pomyliłem się i machałem mieczem tutaj, a on szedł w tej linii tutaj drugiej i po prostu nie miałem szansy, aby go trafić krytycznie, ponieważ właśnie zaatakował mnie tutaj z, z ukosa i nie zdążyłem zmienić kierunku ataku. No ale to nic, akurat jak, jakiś bardzo skomplikowany przeciwnik nie był. No i widzicie, że można sobie bez problemu radzić z nimi w każdym razie. Pod warunkiem, że właśnie staramy się, o właśnie, ten dostał krytycznie na, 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 na hita, bić ich krytycznie, pierwsza sprawa, druga sprawa, wyciągać pojedynczo, trzecia sprawa, zmieniać broń w zależności od typu przeciwnika. Jeśli idzie ich więcej, wykorzystywać jakoś tutaj to ukształtowanie. Nie otwierać na początku y, tych sarkofagów i, i, i tak dalej, a na pewno nie uderzać w beczki. A jeżeli już koniecznie chcecie w te beczki uderzać, to nigdy nie stojąc przy dwóch beczkach jednocześnie, bo jeżeli eksplodują dwie beczki, to dostaniecie oczywiście większe obrażenia. No i teraz to źle zrobiłem. O, widzicie? I właśnie tak, druga sprawa, jeśli, jeśli macie do czynienia z dwoma przeciwnikami, jest wtedy taki dylemat, czy walczyć z dwoma naraz. Jeśli to jest powiedzmy dwóch nieumarłych, no to macie buławę i możecie próbować walczyć z dwoma naraz. Jeśli to, to jest dwóch demonów, bierzecie broń sieczną, też możecie próbować walczyć z dwoma naraz. Jeżeli jest różnorodność, to macie wybór, albo próbować z, z, z nimi walczyć, albo uciec, ale jeśli uciekacie, to tym, to tym razem przeciwnik ma szansę, że trafi was krytycznie, gdyż to wy po prostu idziecie na, na jedną kratkę dalej od, od, od niego, czyli po prostu jest szansa, że trafi was czubkiem broni, jeszcze przyciągnie albo odepchnie, coś w tym stylu. Wtedy obrywacie krytycznie. No jednak wolałem w tym przypadku uciec tutaj od nich. Aha, i tutaj jeszcze tak chciałem pokazać. Tutaj jest dziurka. Taka dziurka w ścianie była, prawda? O, tutaj. Dziurka w ścianie, czyli pułapka, prawda? Pułapka, która by sobie leciała gdzieś tu, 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 tu. Czyli najprawdopodobniej ta skrzynka zabezpieczona jest pułapką z tego miejsca.
No właśnie, trzeba się odsunąć. Dobra, już sobie powiedzmy potwierajmy te skrzynki. Najlepiej zawsze wykonać jakiś ruch, próbując uciec no, na wypadek, gdyby coś nam miało strzelić w twarz. Ale na pewno jeszcze bym nie próbował uderzać w beczki, prawda? No, no bo przed wybuchem beczki się po prostu nie da w żaden sposób odsunąć. No nic ciekawego tutaj nam nie wypadło. No ale widzicie, to już tak właśnie stosując te zasady, o których mówiłem, można sobie bez problemu na początku tego moda poradzić. Jeśli zdobędziemy poziom, widzicie, ten poziom też tutaj zbyt szybko nie idzie. Inwestujecie w przypadku gry wojownikiem w zręczność. Zręczność najlepiej procentuje, jeśli chodzi właśnie o, o początek gry. Za każde dwa punkty zręczności dostajecie dwa punkty do celności, co nie oznacza zwiększenia szansy na trafienie w jakiegoś tam szkieleta, powiedzmy o dwa procent. To jest przeliczane tutaj zupełnie inaczej. Takie zwiększenie celności o dwa procent działa dużo lepiej, znaczy dużo lepiej, no na, na, na pewno lepiej niż yy, zwiększenie celności o dwa procent, a poza tym za każde pięć punktów zręczności dostajemy jeden punkt do obrony, czyli zobaczcie, jak to na samym początku ładnie przyrasta procentowo, całe dziesięć procent się zwiększy obrona za pięć punkcików do włożonych w zręczność. Poza tym, podobnie jak w Diablo dwa, w Diablo jeden jest taka zasada, że z każdym wzrostem poziomu, nawet gdybyśmy nie władowali żadnych statystyk tutaj, to za każdym zdobytym poziomem zwiększa się szansa na trafienie wroga oraz zmniejsza szansa na to, że wróg trafi w nas. Czyli jeśli wejdziemy na poziom drugi, będzie nam już dużo, dużo łatwiej. Zwłaszcza będzie łatwiej, jeśli właśnie na początku będziemy ładowali w zręczność. Nawet gdybyśmy to mieli, mieli robić przez pierwsze cztery albo nawet pięć zdobytych poziomów. Ta zręczność na samym początku procentuje bardzo ładnie właśnie tutaj, lepiej niż powiedzmy siła. Na początku dałbym pięć do siły, to podejrzewam, że obrażenia by nawet o jeden punkcik nie, nie wzrosły nam. A na początku też nie znajdziemy żadnych super pancerzy, które by wymagały tej zwiększonej siły. No, także przede wszystkim właśnie zręczność. Lada chwila by nam pewnie jakiś tutaj, jakaś czapka nam wypadnie, zbroja też już będzie dużo, dużo łatwiej. No to właśnie chciałem właśnie zademonstrować ten początek, głównie powiedzieć o tych krytycznych obrażeniach i zmianie broni. Jeszcze dodatkowe ułatwienie na początek zarówno w oryginalnym Diablo, jak i w modach. W sklepach na początku kupować nie tyle broń, co przede wszystkim jakieś lepsze zbroje, czapkę sobie kupić i właśnie tutaj coś na, na korpus. Jeśli już miałoby to mieć jakieś magiczne bonusy, to przede wszystkim procentowe zwiększenie właśnie obrony, bez jakichś tam bonusów do życia, nic takiego. Na, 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 na samym początku jest bardzo ważna ta obrona tutaj właśnie. Każdy punkcik obrony, który nam się uda zdobyć, czy za pomocą jakiejś tam magicznej umiejętności, czy czegoś w tym stylu, to jest właśnie spory skok obrony, jeśli chodzi o właśnie ten procent tutaj. Zdobędziemy dwa punkciki, to jest wzrost o dwadzieścia procent, to jest aż, aż bardzo, bardzo dużo.
No i to chyba by było tyle. Magiem. Magiem by było na pewno ciężej sobie poradzić. Może zrobię też jakąś taką pokazówkę z gry magiem na samym początku. Magiem bym mm, grał na takiej zasadzie, nie wiem co mag tutaj w tym modzie ma za laskę na, na starcie, yy, wyładowania jakiego czaru on tutaj ma. W oryginalnym Diablo jeden magik miał bodajże Charged Bolt w lasce. No jeżeli w modzie miałby też coś podobnego, albo na przykład, no nie wiem, może ognisty piorun będzie miał ten, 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 ten cały Firebolt. Grałbym na podobnej zasadzie co, wojo-, co wojownikiem, czyli powiedzmy zbliża się, się do nas potwór, stajemy w linii prostej w, w stosunku do niego, machamy laską z początku i jeżeli go odepchniemy, no to kontynuujemy to nawalanie laską. Jeżeli go nie odepchniemy, uda się wrogowi podejść, no to wtedy dopiero strzelamy czarem z laski. Nie próbujemy, broń Boże, od niego odejść, bo wtedy my będziemy obrywać krytycznie. Czyli tak jak mówię, wyciągamy pojedynczo, machamy, machamy laską, żeby go trafić krytycznie. W momencie, jak do nas podejdzie, wtedy, wtedy strzelamy czarem. I to jakoś powinno pójść wtedy. Chociaż takiemu magowi się stosunkowo szybko pewnie te wyładowania z laski skończą, ale on tam ma odnawianie ładunków, tak jak wojownik ma ten swój skill tutaj, reparację, to on sobie może w lasce te ładunki też odnawiać. Na początku można też sobie wystrzelać yy, całą manę, bo na początku magik chyba też ma jakiś tam czar, który, z którym się może posługiwać, korzystając z many. No to dobrze jest sobie tę manę na samym początku wystrzelać całą, potem właśnie uderzać z wyładowań lasek. Znajdziemy miksturkę many, to sobie uzupełnimy wtedy, prawda? Znowu wystrzelamy. Zdobędziemy poziom, mana się odnawia i no i będzie szło coraz łatwiej. Pewnie prędzej czy później wypadnie nam nowa laska z jakimiś nowymi ładunkami, bo trzeba pamiętać o tym, że podobnie jak u wojownika, gdy on naprawia sprzęt, to automatycznie zmniejsza się maksymalna wytrzymałość tego, tego przedmiotu. No teraz tego nie mogę pokazać. O, tu będę mógł pokazać. Ma na przykład osiemnaście na dwadzieścia, prawda? Maksymalna wytrzymałość dwadzieścia. Jeśli byśmy to naprawili, to ok. <laughs> Naprawiony ten przedmiot jest, ale jego właśnie maksymalna wytrzymałość spadła o dwa punkty, prawda? Podobnie jest u maga z wyładowaniami lasek. Jeśli się właśnie naładuje laskę wyładowaniami, to maksymalna liczba ładunków spada. Chyba że te wyładowania odnawia nam N P C Adria, tylko że ona chce sporo kasy za to z początku pewnie też. No i to by było na tyle. Mod ogólnie bardzo fajny. Osobiście ja wolę mod Middle Earth niż to Przebudzenie. Ale właśnie gramy sobie ostatnio z kolegami w multiplayer w to Przebudzenie, tak, także postanowiłem zrobić ten, tak, taką pokazówkę. Let's playa nie będę z tego robił, no, właśnie z tego powodu, że gramy tam w multiplayer, Venomus to tam Nagrywa, jak my to przechodzimy, pewnie wrzuci na YouTube prędzej czy później, pewnie prędzej. Opublikuje to w biuletynie, że, że coś takiego się pojawiło. Kto będzie miał ochotę, to sobie zobaczy. Luki chyba też miał kręcić yy, let's playa z singla z tego moda. Także powinno się sporo tego pojawić, także ja już nie będę tego robił. Jeśli będę chciał zrobić let's play z jakiegoś moda z Diablo jeden, to na pewno nie z Przebudzenia, tylko właśnie z Middle Eartha coś będę kombinował. No, ale to by było na tyle, żegnam was.